No chodź, chodź. Chodź, chodź. Wiem, że się boisz tej smyczy, ale później cię nie złapę. No. No chodź. Chodź. No chodź. No chodź. Chodź tam, chodź. No chodź też, chodź. Chodź też, chodź. No chodź, masz. Zero tu. No chodź. Chodź, masz. No, jaka jestem grzeczna? Uciekasz przede mną? <laughs> Taka jestem fajna, tak? Tak, ciocia się nie rusza. Już można podejść, chodź. Chodź do cioci, chodź. Chodź tu do cioci, chodź, chodź. Chodź do cioci, o. Panika, panika. No chodź. Nic nie działa. <laughs> No co, Ziruna? Cicho. No chodź. Chodź, chodź. Chodź za Zirą, chodź. No chodź. Ktoś się zapomniał, co? Moje kawałek łóżka tylko. Taki kawałek łóżka. Chuda dupka taka. Za Zirą. Dobry?
Nie co? No chodź tutaj. Tak. No zobacz, Cira przyszła do mnie. No, ty też. Ty też. No, taka jestem fajna. Nie bój się. Nie bój się, Pito.